W województwie przedstawicielem rządu jest wojewoda. Świąteczne życzenia w imieniu administracji rządowej złoży Wojciech Dzierzgowski, wicewojewoda podlaski.
Zwracam się do wszystkich moich przyjaciół, znajomych oraz telewidzów telewizji Narew. Proszę, przyjmijcie moje najserdeczniejsze życzenia spokojnych, ale jednocześnie radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku. Bądźcie też silni, abyście przyjmowali wiele różnych sytuacji, które towarzyszą człowiekowi w życiu, abyśmy w każdej z nich znajdowali dobro, aby te święta spędzić w rodzinnej, miłej, przyjacielskiej atmosferze i żebyście Państwo także w nowym 2015 roku mieli wiele powodów do radości, do zadowolenia i żebyśmy w każdym człowieku mieli swojego przyjaciela. Wszystkiego dobrego na święta i Nowy Rok.